Jesteśmy w lecznicy weterynaryjnej Chomiczówka. Ja w sumie mogłabym powiedzieć, że jestem technikiem weterynaryjnym, ale każdy ma tutaj swoją rolę. Moja jest taka, żeby opiekować się bezdomnymi kotami, żeby zadbać, żeby miały co jeść.
Ile jest teraz kotów w fundacji?
Myślę, że mamy ponad 40, a nawet więcej, bo są też koty, które przyjeżdżają tylko na chwilę. Byłoby cudownie, gdyby nasze wszystkie koty znalazły dom. Myślę, że przewaga naszej fundacji i naszej lecznicy nad schroniskiem jest taka, że jest więcej rąk, które mogą głacholić, oswajać koty. Nasze koty nie siedzą w klatce, gdy tego nie wymaga ich stan zdrowia. Jak widać, nasza koteczka jest cudownie łagodna i praktycznie nie boi się ludzi. Koty wzajemnie też ze sobą przebywają, więc uczą się bycia z drugim kotem bądź z innym zwierzęciem. I myślę, że wtedy jest taka nasza przewaga, że w domu szybciej się oswajają. Pomoc naszej fundacji jak najbardziej finansowa, ale również, nie wiem, każda ilość karmy, każda, czy suchej, czy mokrej, czy zabawki, czy stare drapaki, wszystko u nas się przydaje i nic się nie marnuje.